Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Tam, gdzie jest Boże błogosławieństwo, tam jest Boże panowanie. Bóg objawia swoje panowanie przez błogosławieństwo. Błogosławieństwo to jest poddanie przestrzeni naszego życia działaniu Boga, tak żeby On mógł przemieniać nas swoją łaską. Zapraszamy Was wszystkich na szczególną noc modlitwy z 26 na 27 lutego, gdzie będziemy prosić o błogosławieństwo dla Polski, o błogosławieństwo dla Kościoła, dla naszych rodzin, dla całego świata. Będziemy prosić o pokój i o to, żeby Bóg panował w naszych rodzinach, w naszym życiu, w naszej ojczyźnie i na całym świecie. Zapraszamy Was wszystkich do tej modlitwy. Czasy, w których żyjemy, są szczególnym wołaniem o to, żebyśmy my jako ludzie wierzący, jako ludzie, którzy dzięki temu, że jesteśmy ochrzczeni, mamy namaszczenie do tego, żeby prosić Boga o błogosławieństwo i o pokój dla nas, żeby On mógł działać w naszym życiu w sposób ponadnaturalny, żeby mógł zmieniać rzeczywistość, w której żyjemy. Te miejsca w całej Polsce, gdzie będziemy się modlić, będą szczególną przestrzenią, gdzie chcemy, żeby otwierało się niebo dzięki naszej modlitwie, co Jezus nam też obiecał. Zapraszamy Was serdecznie. Z Panem Bogiem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.